Siema. Chciałem wam pokazać dynię. Teraz już z daleka wita mnie swoim fajnym pomarańczowym kolorem. No, gdzieś tak. trzydzieści cztery centymetry długości. No już jest, już jest ładna. Dopiero zaczyna rosnąć. <laughs> To nie będzie giganta, tam nie będzie miała pięćset kilo, ale będzie duża. Następna też już bardzo ładna. Ta też jest bardzo ładna. Wszystkie bardzo ładne. Podobają mi się. A i tak wygląda. Już tu patrzę, że będzie trzeba ściółkować dalej. Pędy rosną, ściółka już się za chwilę będzie tu kończyć. A mam już przygotowane sianko. Krzaczek konkret. Zostawiłem na tym głównym krzaku największym dwie dynie. Gdyby była jedna, to szybciej by rosła, ale rekordów żadnych nie będę bił. Będę miał kilka dużych dyń. <laughs> No i fajnie. To tyle. Na razie, trzymajcie się.